Witam Państwa. Chciałem przekazać kilka najważniejszych, oczywiście arbitralnie wybranych doniesień z ostatniego Kongresu Amerykańskiego Towarzystwa Onkologii Klinicznej, który zakończył się dziesięć dni temu w Chicago. Zanim wymienię kilka tych interesujących, wartościowych prac, muszę powiedzieć, w jakim kierunku rozwija się leczenie przeciwnowotworowe, systemowe leczenie przeciwnowotworowe. Tych kierunków jest kilka. Wydaje mi się, że najważniejszy to jest wkomponowanie nowych metod leczenia, innowacyjnych, takich jak na przykład immunoterapia czy rozmaite leki ukierunkowane na określone zaburzenia genetyczne, do leczenia o założeniu radykalnym. Drugim kierunkiem rozwoju jest tak zwana deeskalacja leczenia, to znaczy stosowanie postępowania mniej agresywnego, które w jakiś istotny sposób zubaża jakość życia chorych, i zastępowanie leczeniem sekwencyjnym, co przede wszystkim dotyczy leczenia paliatywnego, ale coraz częściej również jest ta koncepcja wykorzystywana w leczeniu o założeniu radykalnym. No i trzeci kierunek to jest dbałość o jakość życia chorych, czyli zastępowanie, przykładowo zastępowanie leków stosowanych dożylnie przez leki w postaci podskórnej czy doustnej. Przykładem wykorzystywania nowych leków w leczeniu o założeniu radykalnym jest doniesienie, które przedstawiało wyniki badania w raku płaskonabłonkowym skóry, podstawnokomórkowym skóry. To jest bardzo częsty nowotwór. Część z tych chorych operowanych, bo resekcja jest główną metodą postępowania, ma duże ryzyko nawrotu, czy to wznowy miejscowej, czy nawet przerzutów odległych. Dotyczy to chorych, którzy mają większe zmiany, dotyczy to chorych, które mają zajęte węzły chłonne regionalne, dotyczy to chorych, u których nowotwór nacieka wzdłuż nerwów sąsiadujących. No i ci chorzy są właśnie zagrożeni nawrotami. Podczas ASCO przedstawiono wyniki badania, w którym u tych właśnie chorych stosowano uzupełniająco po resekcji, po radioterapii lek, jeden z inhibitorów immunologicznych punktów kontrolnych, a więc immunoterapię. Ten lek nazywa się cemiplimab. Porównano to z placebo i okazało się, że uzyskano bardzo znaczną różnicę w przeżyciu wolnym od nawrotu, wolnym od choroby, wynoszącą około dziesięć punktów procentowych. To jest właśnie przykład wykorzystania nowoczesnych możliwości leczenia systemowego w postępowaniu o założeniu radykalnym. Kolejnym przykładem, a właściwie kolejnymi przykładami wykorzystania nowych możliwości leczenia systemowego w postępowaniu o założeniu radykalnym są dwa doniesienia z, dotyczące chorych na niedrobnokomórkowego raka płuca. Pierwsze z nich to jest aktualizacja wyników badania, które się nazywało CheckMate osiem jeden sześć, w którym stosowano przed res-, u chorych przed planowaną resekcją miąższu płucnego planowa-, stosowano trzy cykle chemioimmunoterapii z nivolumabem lub samą chemioterapię, później chorzy byli operowani. To leczenie o charakterze wstępnym, czyli takim zmierzającym do redukcji masy nowotworu i do poprawienia ostatecznych wyników zasadniczego leczenia, jakim jest chirurgia, przyniosło bardzo znaczną różnicę w zakresie głównego punktu kontrolnego, czyli głównego celu, jakim było przeżycie wolne od zdarzeń, i jednocześnie zwiększono odsetek, bardzo znacznie zwiększono odsetek tak zwanych całkowitych remisji potwierdzonych w badaniu patomorfologicznym. To była, to była różnica dwudziestu kilku procent w ramieniu eksperymentalnym, czyli tym z immunoterapią przedoperacyjną, a w ramieniu z chemioterapią to było tylko dwa procent. Temu towarzyszyło z, również istotne zmniejszenie zaawansowania regionalnych węzłów chłonnych. Także wyniki tego badania są niezwykle obiecujące. Najlep-, największe korzyści uzyskali chorzy, którzy mieli tak zwane miejscowe zaawansowanie nowotworu, czyli stopień trzy A, i chorzy, u których ekspresja bio-, P D L jeden, to jest taki biomarker dla immunoterapii, przekraczała jeden procent. Drugim badaniem z tej serii niedrobnokomórkowego raka płuca było badanie, w którym przed operacją, również przed operacją, przed planowaną radykalną resekcją miąższu płucnego stosowano lek ukierunkowany molekularnie, ozymertynib. To oczywiście dotyczyło chorych na raka gruczołowego i, i, i z, z obecnością mutacji aktywujących, czyli delecji w dziewiętnastym eksonie genu E G F R lub dwudziestym, substytucją w dwudziestym pierwszym eksonie genu E G F R. To leczenie przedoperacyjne mogło być połączone z chemioterapią i tutaj również uzyskano bardzo obiecujące wyniki w postaci zwiększenia odsetka w porównaniu do samej chemioterapii przedoperacyjnej, zwiększenie odsetka całkowitych remisji potwierdzonych patomorfologicznie oraz zmniejszenie ryzyka nawrotu choroby, czyli tak zwanych niekorzystnych zdarzeń w krótkim, co prawda, okresie obserwacji. To jest badanie, którego wyniki przedstawiono po raz pierwszy, ale myślę, że te wyniki są na tyle istotne, że one przełożą się na całkowite przeżycie. Wniosek z tego badania jest następujący. U wszystkich chorych przed planowaną resekcją miąższu płucnego z powodu raka gruczołowego należy oznaczać, określać stan genów E G F R, jak również A L K i R O S jeden, i to w praktyce powinniśmy coraz częściej, a właściwie zawsze wykorzystywać. Kolejne badanie, które udokumentowało bardzo dobrze wartość nowoczesnego leczenia dodanego do postępowania o charakterze miejscowym, czyli leczenia chirurgicznego i radioterapii, to było badanie NIVOSTOP, w którym u chorych na miejscowo zaawansowanego raka narządów głowy i szyi po resekcji, po radioterapii, po to, żeby zmniejszyć ryzyko nawrotu, stosowano immunoterapię nivolumabem lub placebo. To badanie jest o tyle istotne, że to jest spora grupa chorych i część, znaczna część z nich, czy to ze względu na zajęcie węzłów chłonnych, czy naciekanie okołonerwowe, czy kilka innych czynników, znajduje się w grupie podwyższonego ryzyka nawrotu. No i okazało się, że to ta immunoterapia dodana do resekcji i pooperacyjnej radioterapii w sposób istotny redukuje ryzyko nawrotu choroby. Myślę, że to jest badanie pierwsze, które pokazało wartość adiuwantowej, czyli tej pooperacyjnej immunoterapii w tej grupie chorych, czyli chorych na nowotwory nabłonkowe regionu, narządów regionu głowy i szyi, że to powinno w możliwie niedługim czasie znaleźć swoje potwierdzenie w pierwszej kolejności rejestracyjne, a następnie refundacyjne. Kolejnym badaniem z cyklu zwiększamy wydolność leczenia miejscowego poprzez dodanie nowoczesnego, nowoczesnych form terapii, to jest badanie w raku gruczołu krokowego. U chorych w wczesnym stadium zaawansowania resekcja czy radioterapia jest postępowaniem standardowym, natomiast to oczywiście w tej grupie znajdują się chorzy, którzy, u których ryzyko nawrotu jest istotne. Ci chorzy łącznie z radioterapią pooperacyjną otrzymują tak zwaną blokadę androgenową.
czyli postępowanie zmierzające do wyeliminowania wpływu androgenów na komórki nowotworowe. I w tym badaniu porównano standardowe leczenie z radioterapią i blokadą androgenową oraz szczepionką wirusową. Okazało się, że dodanie tej szczepionki zmniejszyło o trzydzieści procent ryzyko nawrotu choroby u wszystkich chorych, a po wyłączeniu chorych, u których doszło do niepowodzenia zgonu z innych powodów niż nowotwór, a to jest akurat częstsze w raku gruczołu krokowego w związku z charakterem tego leczenia przeciwnowotworowego, czyli leczenia antyandrogenowego, to ta różnica, ten, ta korzyść była nawet większa, bo osiągnęła trzydzieści osiem procent. Natomiast przykładem takiego badania, w którym oceniono i potwierdzono wartość leczenia, które jest dla chorych bardziej oszczędzające w takim sensie, że pozwala poprawić jakość życia leczonych, było badanie, które przedstawiono w przypadku raka piersi. To było badanie, w którym porównano dwie formy leku, który się nazywa paclitaxel. On jest stosowany często w, w, u chorych na raka piersi, zresztą nie tylko na ten nowotwór. W tym badaniu porównano postać dożylną, czyli tą postać klasyczną u chorych, tak jak powiedziałem, z rozpoznaniem raka piersi i postać doustną. Okazało się, że to było badanie o charakterze non-inferiority, to znaczy założenie tego badania było, założeniem tego badania było potwierdzenie, że żadna z tych metod nie, nie ma istotnej przewagi, czyli ich wartość jest równoważna. No i okazało się, że ta postać doustna jest równie skuteczna. Wskaźniki odpowiedzi w porównaniu z postacią dożylną były identyczne. I to jest właśnie przykład postępowania, które zmierza do poprawy jakości życia chorych, no bo stosowanie leków doustnie czy podskórnie w porównaniu z klasycznym stosowaniem leków dożylnie jest niewątpliwym postępem. Jakie wnioski płyną z wyników badań, które przedstawiłem? Oczywiście to są wybrane badania, jak i wielu innych prezentowanych podczas Kongresu Amerykańskiego Towarzystwa Onkologii Klinicznej. Wniosek jest przede wszystkim taki, że nowoczesne formy leczenia systemowego dodane do metod radykalnego postępowania o charakterze miejscowym, czyli leczenia chirurgicznego i leczenia stosowanie radioterapii, one w znaczący sposób mogą poprawić rokowanie chorych i bardzo często prowadzić do całkowitego wyleczenia. Ale warunek jest jeden i to jest to przesłanie, które myślę płynie z przedstawionych wyników. Trzeba wykorzystywać w sposób bardzo staranny u wszystkich chorych kwalifikujących się do leczenia radykalnego ocenę charakterystyki molekularnej, charakterystyki genetycznej, po to, żeby wykryć nieprawidłowości genetyczne czy zaburzenia molekularne, które mogą stać się celem dla tych leków, o których mówiłem i wielu, wielu innych. W ten sposób możemy naprawdę uratować bardzo dużą grupę chorych.